Hejka, witajcie ponownie, jak co niedzielę. Wiele osób zaczynających, myślących nawet o tej branży, o tym, żeby zostać spawaczem, często kieruje się pieniędzy, jakimś tam szacunkiem, że wykonywanie tego zawodu, no a to spawacz to jest właśnie ktoś, a to można dobre pieniądze zarobić, ale te osoby często właśnie nie zdają sobie sprawy, jak bardzo szkodliwy jest to zawód. Oczywiście przedstawiłem Wam wielokrotnie w poprzednich odcinkach, że wystarczy odpowiednio zabezpieczać się, myśleć o tym, jak pracujecie i pracować bezpiecznie, używając wszelkiego rodzaju dostępnych środków ochrony właśnie indywidualnej, które zapewni Wam pracodawca, a nawet samemu inwestując właśnie w takie rzeczy, możecie zminimalizować te wszystkie zagrożenia do takiego minimum. To prawda. Ale często ludzie pracują, bawią się hobbystycznie w garażu, czy gdzieś tam z doskoku gdzieś idą spawać, a nawet zaczynając w tej branży pójdą do jakiegoś dziada, a nie pracodawcy, który im nic nie da, żadnych masek, żadnych porządnych przyłbic, ubrań i te osoby w bardzo dużym stopniu są narażone na to wszystko, co sprawia, że zaczynają nie lubić tego zawodu, bo zaczyna im doskwierać właśnie jakieś schorzenia związane z tą branżą. Dzisiaj przede wszystkim będę cisnął nacisk na dym spawalniczy. Chcę Wam właśnie wytłumaczyć, <clears throat> jak bardzo szkodliwy jest ten dym, bo dużo ludzi właśnie nie zdaje sobie z tego sprawy. Najgorsze jest to w naszej branży, że nie tylko bezpośrednio przy spawaniu jesteśmy na to narażeni, ale także ktoś gdzieś obok i na nas też to oddziaływuje. Zacznijmy od samego początku, wszystko krok po kroku wyjaśnię. Jeszcze tak na sam początek chcę właśnie doradzić Wam, ale nie, to nie będzie na początek. To powiem później na końcu. Zacznijmy od samego początku.
Może, no, na pewno słyszeliście, że dym spawalniczy zawiera bardzo dużo substancji trujących i toksycznych, takich jak jakieś tlenki metali, aluminium, manganu, niklu, w zależności od tego, jaki materiał spawamy, jakim drutem, jaką elektrodą, to te różne tlenki są wytrącane w trakcie tego procesu spawania. Odległość od tego jeziorka, które właśnie tam powstaje w wyniku właśnie spawania, jest niewielka waszej twarzy. I praktycznie ten pierwszy, te wszystki dym, największe stężenie idzie prosto na wasze płuca. Najgorsze jest to, że te cząstki, które dostają się do waszego organizmu, organizm sam nie może oczyścić. One osadzają się na płucach, w krwiobiegu, powodują właśnie różnego rodzaju zatrucia, uszkodzenia błony śluzowej, zapalenie dróg oddechowych. Często po spawaniu, pamiętam jak zaczynałem lata temu, po takim dniu przychodziłem do domu i czułem taki, jakbym miał po prostu zapalenie gardła, jak po prostu jakbym napił się, jakbym pił na przykład w upalny dzień zimne browarki. Przykładowo zimne piwka, takie prosto z lodówki, dużo ludzi tego lubi, dużo ludzi lubi napić się piwka, ale nawet wodę, to tak teraz o piwku powiedziałem, tak chciałem to porównać. Wiadomo, jak coś lodowatego pijemy, to bardzo szybko można sobie zawalić to gardło i takie coś może powstać właśnie po długotrwałym wdychaniu tego dymu. Po długim czasie wdychania tego dymu, bez żadnych masek, bez żadnych osłon, wyciągów i takich różnych rzeczy. I wtedy czujemy. To jest takie pierwsze, to jest taka pierwsza oznaka, że coś jest nie tak. Można to jakoś sobie właśnie, jak już jest za późno, no to wiadomo, można sobie te podrażnienie zniwelować jakimiś medycznymi suplementami, ale lepiej zapobiegać niż leczyć, jak wiecie, zawsze tak najlepiej jest. Przepraszam. Najgorsze jest to, że długotrwałe, długoletnie wdychanie tych gazów, tych dymów spawalniczych może nawet doprowadzić do powstania nowotworu, jakiejś tam pylicy tych płuc i różnych takich nieprzyjemnych schorzeń. Jak już wielokrotnie Wam powtarzałem, można zapobiec temu naprawdę do minimum, ale właśnie teraz Podam przykłady, które na pewno musicie zacząć stosować. Przede wszystkim to nie chodzi o waszą indywidualną, ale przede wszystkim to też zależy właśnie bardzo dużo od pracodawców, bo dobrze wentylowane stanowisko to jest podstawa. Wyciągi stacjonarne, takie, że nad waszym stanowiskiem, ale wyciągi na całej hali. Jeżeli nie macie tej możliwości, macie na przykład, pracujecie w garażu, tak jak już kiedyś powiedziałem, warto jest, nawet jak jest zimno, nie zamykać szczelnie tych drzwi, żeby wam było ciepło, tylko otworzyć, żeby była taka cyrkulacja. Zrobić gdzieś dziurę w ścianie, jakąś rurę, drzwi uchylić, żeby cały czas te powietrze jakoś tam cyrkulowało, bo no sami wiecie, jak zamkniecie się szczelnie, to ten cały dym zostanie w tym pomieszczeniu i wszystko wejdzie na wasze płuca. Nawet jak czasami ludzie sobie myślą, a ja to tylko szybko, tak na chwilę, bez odpowiedniej wentylacji, nawet nie zaczynajcie. Pamiętam, pracując w wielu zakładach, trzeba było pospawać coś w zamkniętych jakichś belkach, jakichś skrzynkach, zbiornikach. Zawsze z jednej strony wsadzaliśmy jakiś wąż, który dmuchał powietrzem, a z drugiej strony wentylator, wyciąg spawalniczy, żeby te powietrze wchodziło i wychodziło i cały czas było oczyszczone. Problem się zaczynał, kiedy trzeba było na przykład pospawać bardzo długą konstrukcję, bo te powietrze, no ciężko było zrobić tak, żeby dobrze to przewietrzyć. Sprzęt w niektórych firmach jest niewystarczający. Pamiętam, pracowałem w Hadze na wiadukcie, no to tam jak przywieźli wentylator, to rura, wyciąg, przepraszam, wyciąg to taka rura była, że można było do niej wejść, no to jak pociągła, no to nawet gaz nam wyciągało, <laughs> jak spawaliśmy, porowały nam spoiny, bo tak nawet gaz nam wyciągało, tak ciągło, ale najważniejsze, że było safety, jak to powiedział ten nasz BHP-owiec, safety first, czyli bezpieczeństwo na pierwszym miejscu i jego nie interesowało, że my spawać nie możemy. Walki były, nie walki, nieważne. To jest temat na inny odcinek. To jest pierwsza, najważniejsza podstawa, <clears throat> żeby w pomieszczeniu była cyrkulacja, bo pamiętajcie, nawet jeżeli jesteście zabezpieczeni przed właśnie takim bezpośrednim wdychaniem, to jak podniesiecie przyłbicę, to wszystko zaczniecie z powrotem wdychać. I właśnie tutaj chcę Wam powiedzieć, że gorzej mają właśnie monterzy niż spawacze, bo często monterzy, którzy składają właśnie różne rzeczy, nie posiadają żadnych masek, żadnych filtrów, niczego, co chroni ich przed dymem I tak jak powiedziałem, jeżeli nie ma odpowiedniej też wentylacji na hali, to oni cały czas tym oddychają. Cały czas tym dymem, tym toksycznym powietrzem oddychają. A wy możecie zrobić kolejną rzecz, możecie zakupić sobie maskę, jakąś właśnie z filtrami węglowymi, maskę jakąś 3M czy półmaskę taką gumową i to też na pewno Wam pomoże. Monterzy też mogą to robić, ale to jest bardzo niewygodne, w szczególności jak oni tam muszą właśnie nieraz gdzieś wchodzić, nieraz cały czas w tej masce, no to im raczej nie pasuje, aczkolwiek da się do wszystkiego przyzwyczaić. Ale spawacze, dużo znam spawaczy, którzy właśnie te półmaski używają i to jest taka dobra alternatywa zamiast nawiewu. To jest druga kwestia, zaraz powiem, bo te półmaski używałem raz czy dwa razy, bardzo ciężko w nich się oddycha, kwestia naprawdę przyzwyczajenia. Nie wiem, sami wiecie, jak było ostatnio 2 lata pandemii, dużo ludzi właśnie chodziło w maskach i miało problemy właśnie z oddychaniem. W tej masce oddycha się dużo, dużo gorzej niż w takiej, którą trzeba było stosować przez ostatni czas właśnie pandemii. Najlepszym rozwiązaniem jest nawiew. Zakupić sobie właśnie nawiew, który na baterię, który właśnie dmucha Wam filtrowane powietrze do przyłbicy. Jeżeli ktoś z Was w ogóle ma problem, żeby sobie dobrać odpowiednie właśnie środki ochrony indywidualnej, śmiało zapraszam na stronę Świat Sukcesu, na której właśnie możecie się umówić na konsultację, albo wesprzyjcie kanał i na kanale po wsparciu też dostaniecie, jeżeli wyślecie pytanie, dostaniecie konkretne odpowiedzi, bo nie każdy musi wiedzieć, co można kupić. Wiadomo, są droższe, tańsze produkty, ale można jakoś po prostu znaleźć rozwiązanie, kupić za dobre, nie za właśnie wielkie pieniądze i dobry, dobry sprzęt niemarkowy. Ale to już nieważne, jeżeli ktoś ma ochotę, po prostu piszcie. Pod filmikiem zawsze jest adres Świat Sukcesu, albo wesprzyj, wystarczy nacisnąć, tam jest taki przycisk. I to są takie podstawowe trzy rzeczy, które musicie zapamiętać. Dobrze wentylowane miejsce, to jest podstawa, ochrona twarzy, jakaś maska, półmaska albo nawiew. To są może na sam początek, wiadomo, trzeba zainwestować, bo też taki wyciąg spawalniczy to nie jest tania rzecz, ale To jest bardziej ważne. Pieniądze są mniej ważne niż wasze zdrowie. Wasze zdrowie jest bardziej ważne niż reszta inna. Ja wiele lat temu zakupiłem sobie przyłbicę, pokazywałem filmik wstecz, maskę Kempi. Jeżeli ktoś nie widział, zapraszam cofnąć się do tyłu. Jak nie możecie znaleźć, napiszcie w komentarzu. Ja znajdę ten filmik dla Was i udostępnię pod komentarzem, żebyście mogli sobie obejrzeć, jaką przyłbicę ja sobie kupiłem. Możemy zrobić takiego składaka, możemy się właśnie umówić na taką konsultację, w której właśnie doradzę Wam. Czasami, tak jak mówię, 1000, 2000 wydania na jakąś rzecz to jest inwestycja do końca życia. Ja tą przyłbicę, słuchajcie, kupiłem w 2014 roku, czyli to już jest 10 lat temu i do dnia dzisiejszego ją mam, nic w niej mi się nie dzieje. Oczywiście ślady użytkowania są drastyczne, są naprawdę widoczne, ale to nic nie przeszkadza. Przyłbica jest naprawdę świetna. Nawiewy te, co ja mam, akurat używam firmy Adflo. Nie żałuję w ogóle, bo tyle lat i nic się nie dzieje, więc mam nadzieję, że kolejne 10 lat posłuży. No dobrze, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Zastanówcie się naprawdę porządnie nad tym, jak się uchronić właśnie, jak być zdrowym przez wiele lat i cieszyć się z tego, co robicie. To wszystko na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.
Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. Mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!